Siemano, witajcie, ja jestem Norbert. Dzisiaj nagrywamy sobie nietypowy odcinek, bo z FIFA Mobile. Tak się oto prezentuje mój skład. Myślę, że jakoś dobrze przyjmiecie tą grę. No i zapraszam was do oglądania. Pierw wejdziemy sobie w market. Kupić sobie zawodnika z Juventusu. Bo tak bardziej mi zależy na Juventusie. Myślę, że... Co jest? O, jest. Ty, jak to... A, już wiem, co się brało. To się brało to. I jak ktoś e, gra w FIFA Mobile, niech mi napisze w komentarzu. Będzie spoko. A, bo Juventus jest w Serie A, więc dalej. Juventus, wiedziałem. No, trzeba coś mieć w tej głowie. Tego już mam. Benatię nie mogę. Znowu hajs, hajsiwa mam. Keana mi niepotrzebny. Rugani. Też dobry. Ale szukam Wojciecha Szczęsnego. Jest Wojciech Szczęsny za sześćset. Też za sześćset. Kurde, drodzy typ Ronaldo. Dobra, muszę zbierać też na Ronaldo. Dobra, musimy sobie wpisać. Syny. Dobra, szukamy. Ej, nie wyszedł nam. Wojciech, Wojciech. Wojciech. Jest, Szczęsny. Ale jaki drogi jest. Mam pięćset. Ja chcę go za pięćset, a nie za milion. Co wy zgłupieli? Widzicie? To jest takie złamane, że naprawdę. Za siedemset, za dwa miliony nawet chodzi. Za osiem, o jest. Za trzydzieści też. Dobra. No to nic, musimy sobie wziąć. Dobra, zagramy sobie mecz jakiś. Nie spoilerujmy. Więc myślę, że wam się spodoba ta seria. Zagramy sobie w eventa. Zobaczę, czy, co jest na tocach.
Ma być łapa w górę, subiczek. Wiadomo, bo to musi być, to jest potrzebne. No nie, jeszcze nie ma tego eventu, więc... Ale spoko jest. No. To zobaczmy tu. I na razie kończymy. Na razie cięcie. Więc witam po krótkiej przerwie i zagramy sobie jeden z Borussią Dortmund. Aj. Spoko jest to FIFA, więc polecam. Myślę, że zrobię na was dobre wrażenie. I myślę, że tak z FIFA Mobile będą... Z FIFA Mobile będzie dwa albo jeden raz w tygodniu. Hm, nie wiem, zobaczę jeszcze. Wreszcie się załadował ikona, muszę sobie tu przesunąć. Będzie dobrze. Myślę, że wygram. Dobra, skupiam się na grze. Chyba, że mi będzie zamulać. Dobra, nie zamula. A, już mi źle idzie. Ajajaj, dobrze jest tam. Podanie, następne podanie do Mach. Dobra. Pele. Podam. I strzelam. Burki wybronił. Wow. That's amazing. Podajemy. I będzie seta. Aj! A już dobrze było. A już się cieszyłem z bramki. Nigdy przed czasem najlepiej się nie cieszyć. Pulisic. Royce. Marco. Ha, pchnąłem go. Lengleta mam. Barcelony. Sancheza też mam. Tottenhamu. Pele. I tutaj lobiczek. No i patrzcie, teraz sobie wrzucę w pole. Jak on tego nie trafi. Trafiłem! Pele! Pele, cieszyneczka. Ale zdębiał.
I lecimy dalej. Muszę... Jest dobrze. Jest dobrze. Mahrez tam się bije z Danilo. Jest też dobrze. Może faul w polu będzie. Jak nie, to warto spróbować. I strzeliłem! <laughs> Haha, Pele! Drugi gol. Drugi gol Pele. Znowu zdębia. Zobaczymy powtóreczkę. Było tak, było podanie i z główeczki. Dobrze jest. Ech. Ma być sub pod tym odcinkiem. Łapa w górę. Wbijcie do Kacperoksa dziewięć na kanał. Do Szymona Oficjal. Kto mi napisze w komentarzu, że wbił do nich, dostałem, przypnę im serduszko. I kolejny gol! Mahrez. City. A Royce zawiedziony. Już była ta bramka. A to lecimy dalej. siedemdziesiąta siódma minuta. Łatwo idzie z Borussią. Zobaczymy późniejsze kluby. I cyk. Podanie. Będzie następne podanie. Bo tak chyba miało być. Znowu podanie. Jak będzie spalony. Na punkcie. Cyk. I strzelam. Ja, słupek! No tak jak w realu po prostu strzelam, nie? I cyk, po długim. Ja! Co to ma być? Ja nie wytrzymam. Ale dobrze idzie. Jest za niedługo dziewięćdziesiąta minuta. Zobaczymy, czy nam dodadzą coś. Dodali nam minutę. Ja! Jest! I dodali nam drugą minutę. Myślę, że to wykorzystamy. I szota. A, już szkoda było nawet. Jest dobrze. Royce zawiedziony, widzicie? Marcus Reus.
Mhm, mhm. Oj, dobrze jest. Paczkę otworzymy. dziesięć. Jakiś słabiak ciągle dostajemy. Teraz sobie jeszcze trening zrobimy. I to tak, tak średnio bym powiedział, że idzie mi. No tak. Gorąco jest nadal. A w samochodzie się idzie spalić po prostu. O, łatwe to jest chyba ćwiczenie. I znowu. I zaraz będzie znowu. Jest. O ja. Nie spodziewałem się, szczerze. Szybko. Jest. Bardzo pięknie. Bardzo ładnie. Myślę, że mi się uzbiera na tego Wojciecha. Nie chciałbym Wojciecha, bo Wojciech mi jest potrzebny. Bo ja tworzę Juve. Juventus Barca. Czy Włochy, Hiszpania. Nie wiem, grać z Lazio? Nie wiem. No właśnie, nie wiem, bo to trochę długo by to zajęło. Więc idziemy gdzieś indziej. Zobaczymy tu jeszcze ten. Mogę? I tu jest do wygrania Eden Hazard. Czy wy widzicie? Ja chcę go zdobyć. To jest Hazard. Eden Hazard. Kimmich. Kimmich jest do zdobycia, ale go nie chcę akurat. Mam już dwóch. Wernera bym też chciał. Wernera. Jest dobrze, jak na razie. Tu nie zagramy.
My W S atak jeszcze. Konteratak. Ach. Uff. Jeszcze spać mi się chce. O, no to teraz wygram, nie? Mam osiemdziesiąt jeden owca. To może wygram. To jest, to jest urywka meczu. Tu się w tym gra urywki meczu w, w ataku. I Brand. Aj, wybronił jakiś bramkarz dziwny. Rzuteczka i ple. Pele. Blisko było. Było blisko. To dla niego znaczyło wszystko. O nie, przegrywam jeszcze. Z takim słabym overallem gram i przegrywam. Niemożliwe. To jest niemożliwe. To co on robi? A co kontera? Strzelimy teraz? Tak. Nie. To jest dobrze. Jest pele, pele, pele. Daj radę. Jest. Jeden. piętnaście minut jeszcze tej bramki. Jest. Damy radę. Mówiłem, że damy. Jak strzelę tego gola, musicie mi dać łapę w górę. Bo musi być... Nie! Przegrałem. Widzicie? To jest głupie. Z takim niskim overallem. Wujek to by się ze mnie śmiał. Że z takim dziadem przegrywam. Ale nie, strasznie gorąco jest w samochodzie. O ja. Nawet chłodu nic nie ma.
Tak średnio bym powiedział, że mi poszło. Dobra, myślę, że to na tyle w tym odcinku. Zobaczcie moje poprzednie bo, odcinki, bo warto. Łapa w górę obowiązkowo, subik nie zaszkodzi. Myślę, że to wszystko. Trzymajcie się, siema!